Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Wakacje dobiegły końca, za nami też finał wakacyjno-letniej akcji zorganizowanej przez Barkę Tumską. W każdą niedzielę na tarasie Barki można było uczestniczyć w zajęciach fitness. Prowadzili je doświadczeni instruktorzy z klubu Jupiter Sport. Ćwiczenia miały charakter otwarty, dlatego każdy, kto pojawił się na barce, mógł wziąć w nich udział. Wiele kobiet w różnym wieku niedzielę spędzało na sportowo. Przez kilkadziesiąt minut w rytmach muzyki oddawały się ćwiczeniom. Akcja trwała przez całe wakacje, a nawet wcześniej, bo już podczas majowego długiego weekendu można było spróbować fitnessu na Barce Tumskiej. Zajęcia wielu przypadły do gustu, atmosfera treningów była doskonała, nawiązano nowe znajomości, a i efekt zajęć był piorunujący. Sylwetki ćwiczących przez czas kilku, a dla wielu nawet kilkunastu tygodni ćwiczeń zmieniły się nie do poznania, a pewnie dla trenujących to najważniejsze. Po zakończeniu ćwiczeń na wszystkich zawodników czekała zawsze miła niespodzianka. Barka Tumska serwowała darmowe koktajle. O profilach ćwiczeń organizatorzy informowali zawsze na swojej stronie internetowej. Dzięki akcji sporo osób zaraziło się ćwiczeniami i zyskało świadomość, że trening jest bardzo ważny, poprawia nie tylko wygląd naszego ciała, ale też wpływa na zdrowie i dobre samopoczucie. Akcja zorganizowana przez Barkę Tumską wypadła doskonale. Ćwiczący już po zakończeniu ostatnich zajęć pytali o kolejne treningi.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.